Siemka wszystkim, z tej strony Kitek, a dzisiaj mamy challenge, tak jak zawsze z Anią, czyli kupujemy sobie prezenty do 150-200 zł, jakoś tak, w sklepie Pepco.
Pepco.
Pepco. Bo challenge wygląda tak, że to, co kupiła Ania, ja właśnie będę teraz tu otwierać na tym odcinku, a to, co ja kupiłem Ani, Ania będzie oglądać u siebie w odcinku. Link macie oczywiście w opisie. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a my przechodzimy już do otwierania naszych ciekawostek i naszych prezencików od Ani.
I wstawka z Pepco. Kitek, jesteś gotowy? Ja będę po kolei ci podawać, dobra?
Jest, zawsze jestem gotowy.
Dobra. To słuchaj, mój drogi. Na początku, żebyś nie marudził, że ostatnio nie masz zbytnio pieniążków na gigażarcie, które filmujesz na swój kanał.
Co to jest?
Zobacz, proszę bardzo.
Pieniądze?
Patrz ile! No zobacz!
Ania! Ale wiesz o tym, że jak ty wydajesz tak dużo pieniędzy, to takim czymś tego nie nadrobisz.
Dawaj, otwieraj!
No nie, no co tak kupił? O, jeju. Ej, a da radę nimi zapłacić w sklepie?
Patrz ile kasiory! Co za czerwony jakiś taki napis.
O matko, one są złączone. <gasps> Oszukałaś. Ania, czy ty mnie...
Sklej, sklej!
I co mam skleić? Dwa przody, tak?
Tak, tak! Nikt się nie skapnie, ja ci mówię.
Tak, to będzie to wyglądać. Jak myślisz? A, do nauki i zabawy.
Żartujesz.
Piszę tak?
Ja cię kręcę!
O matko.
Co? A ja myślałam, że ja ci stos z monet kupiłam.
Tak więc ogólnie widzicie, zostałem bardzo bogaty. Z Anią to naprawdę, widzicie, te challenge wyglądają bardzo pięknie.
Weź to i się tak powachruj i zrobię miniaturkę.
Dlatego, żeby nie było widać do nauki i zabawy.
Faktycznie. O, pięknie. No i co, nie jesteś zadowolony?
No dobra, zostałem, patrzcie, tak bogaty. Jestem w tym momencie, o, mogę tak robić. No ale przechodzimy do następnego, bo na razie to te pieniądze nam się tylko do jakiejś gry przydadzą. Bo raczej w sklepie...
Na pewno się do czegoś. Eurobiznes.
Nie, raczej się przydadzą, nawet do jakichś dziwnych odcinków. Będziemy robić samoloty z pieniędzy i będziemy je puszczać przed siebie, a jeden z nich to będzie prawdziwy pieniądz.
Dobre.
Jak ktoś znajdzie na ulicy.
Dobre.
Nie, bo będziemy śmiecić. <laughs> No dobra, co? Lecimy do następnego.
Tak, następne to będzie troszeczkę dla ciebie takie zadanie, ponieważ musisz z tego zrobić kotka albo pieska.
Żartujesz sobie.
Nie.
Nie, Ania, ja nie umiem.
No pokaż wszystkim, co to jest najpierw.
Poczekajcie, ja wam pokażę, tylko to... Jakie mocne. O, to jest instrukcja, jak zrobić. Matko! Jak zrobić? Nie wiem, co to jest. Matko.
Miałeś kotka zrobić, jesteś kitek. Ten różowy dla mnie.
Dobra, teraz co? Teraz to tak zakładam.
No i pompujesz. O, ej, daję radę.
Ty! Teraz mogę pełnoprawnie nazwać się klaunem.
<laughs> To słyszałam, daję łapkę w górę. Wow, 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 gdzie to do mnie z tym?
Aż pęknie?
Nie. Nie wiem, czy nie za bardzo, żebyś plątał. Nie komentuję tego nawet. Weź uważaj, bo wszystko strącisz.
Ej, chodźcie, napełnimy go wodą i Ani.
Zapomnij.
Dobra, i teraz tak, trzeba zrobić z niego krok pierwszy. Zrób rulonik.
<laughs> To była tak dżdżownica.
No i miała być dżownica. Krok drugi. No to fajnie. Już nie wiem, jak wykonać krok drugi. No.
<laughs> Jak ty chcesz się nazwać klaunem? To jest węzeł. Harcerzem byś nie był.
To jest wąż.
Miał być piesek.
O, patrzcie! Wiecie, co to jest? Bo ja wiem, co to jest. To macie w sklepie taka bułeczka, precelek.
Precelek.
To jest precelek.
Ale Kitek, miałeś się wysilić.
No, wysiliłem się.
To może ja spróbuję.
Tu się robi takiego ptaszka albo łabędzia. To wygląda jak pszczółka, patrz! Albo nie.
Ja zrobiłam patyk.
<laughs> Au.
Zobaczcie, jaki ładny. Nie.
Ania, 3, 2...
Kiełbaska, żenada, to się nazywa kiełbaska.
No dobra, weź, skończmy ten odcinek. No jest źle. Jest gorzej niż przez zazwyczaj.
No dobra.
Lecimy dalej, do następnego.
Okej. Trzymaj.
Po co mi tu? Dlaczego mi są rurki?
Astronauty!
A masz jakieś fajne takie, fajne jakieś coś rzeczy, czy tylko takie kupujesz mi, żebym sobie, nie wiem.
Ale ty lubisz mnie hejtować. O matko, ja się tak wysiliłam.
Nie, znaczy tak, stop, znaczy inaczej. Po co mi te rurki? Do czego? Ja nie używam...
To jest genialne!
Dobrze, ale ja nie używam rurek.
No to zaczniesz.
Aż spadły.
Są ładne.
Nie no, są... Poczekajcie, stop. Dobrze, byśmy się dobrze zrozumieli. One są ładne. Ja nie mówię, że nie, ale ja nie używam w ogóle rurek. Tak samo balonów nie używam, więc po co mi to? <gasps> Na urodziny.
Mam do ciebie jeszcze konfetti, ale nie tym razem, czy to chłopiec, czy dziewczynka, bo ja umiem kupować konfetti.
O, no i w końcu coś normalnego. Co umiesz?
Kupować konfetti.
Czekaj, a to trzeba odpakować.
Chyba tak.
Mamy problem. Houston.
No widzisz, dlatego ci dałam te.
Houston.
Ty mówisz o Houstonie.
Houston, mamy problem. <laughs> Dobra.
To będzie holo, holo zabawa. Uwaga, czy wszyscy są gotowi? Poczekaj, czekaj, czekaj.
3, 2, 1.
<laughs> O, jak się świecisz! Ja nie mogę.
Dobra, no i co? To wyglądało tak. Cała podłoga, cały stół, jakbyście zobaczyli tutaj, jest w tym.
Uuu.
Nie.
To ty to wystrzeliłeś.
To się jeszcze tak przylepia, o matko.
No co? Holo konfetti.
Dobra, dajesz następne, Ania.
Ale to ci się nie podobało?
Ui.
Ej, to było super.
No, konfetti jest super, no uważam, że...
A przynajmniej to nie było, czy to jest dziewczynka, czy chłopiec, jak ty mi dałeś.
Ej, ale miałem pomysł. Nieważne.
No powiedz.
Do balona byśmy to konfetti wrzucili.
Przez rurkę.
Tak, przez rurkę potem. <gasps> Dobra, żartowałem, to jest super.
Ja nie mogę. Kitek.
Ręce do góry. <gasps> I proces tego można zrobić.
Jak ci dam 200 zł, to się uspokoisz?
Nie, nie dam się nabrać.
Kurczę.
<laughs> Ale patrzcie, z takiego czegoś można zrobić proces bardzo.
Dobra, masz ostatnią rzecz.
Tak.
Nie, przedostatnią, przedostatnią.
Ja już nie.
Wow, wow, wow.
Ale ja widziałem, że ty masz coś dla mnie takiego mega dużego.
Ale obiecaj. To za chwilę będzie.
Ja chcę zobaczyć to mega duże.
Teraz?
Teraz.
No dobra, no. Ale ja chcę, żebyśmy użyli to do jednego fajnego odcinka, więc nie dzisiaj, ale patrz, co ci kupiłam.
Co to jest? Pizza? Tam jest pizza w środku.
Tak.
I hamburger.
Tak.
A, to jest do zrobienia pizzy i hamburgera.
No.
Okej, ja mam na to bardzo fajny pomysł w sumie.
No.
No, powiem wam, że będę miał do tego mega fajny odcinek, który zrobimy pewnie niedługo. Powiem wam tak, ten prezent podoba mi się ogólnie najbardziej, jest bardzo, bardzo fajny, ale on zająłby nam na pewno mega dużo czasu, więc jego otworzymy pewnie, znaczy jego otworzymy. Jego zrobimy na innym, osobnym odcinku, ale to będzie na pewno mega odcinek, bo mam na niego mega pomysł, tak więc to zostawiamy na bok. A teraz Muffina, dajesz mi te następne rzeczy, które masz dla mnie.
Dobra. Tylko obiecaj, że się jakby w nie przebierzesz, coś w tym stylu, bo poczekaj, najpierw pokażę im.
Czemu tu widzę jednorożca z tyłu?
Jakiego jednorożca?
No róg jednorożca.
Oj.
Czy to są maski karnawałowe?
Tak, bo przecież karnawał idzie.
Czekaj, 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 czekaj. Jak to karnawał idzie? Kiedy jest karnawał?
No teraz będzie.
Co?
Przed Wielkanocą zawsze jest.
W ogóle co to jest karnawał? I co, i teraz mam robić coś takiego?
Ej, fajne! Czekaj, tylko właśnie się... O, światło się odbija, więc musisz tak dawać, super. Do tego, wow! Ale dobra, to jest fajne. Jeszcze pokaż kolejne połączenia. No ja to umiem kupować prezenty.
O, no jest!
To chyba dla mnie.
To jest moje.
Ja.
Zdecydowanie. Mam jeszcze uszy.
O, jakie słodkie! O, ja nie mogę.
Tu jest jak będę na ciebie wyzywał.
Ale tam nic nie ma.
Ania!
Bo to znaczy masz nic nie mówić.
Będzie takie Ania! I takie wykrzykniki napiszemy.
Ej, no nie.
Do tego mam jeszcze kokardkę.
O.
Róg jednorożca.
Jak moje muffinki z Toca Boca.
Kapelusz.
Stylowy.
Gwiazdy.
Gwiazdki, okulary to są.
I ostatnim z tego wszystkiego są włosy.
O. Dajcie znać, które wam się podoba najbardziej. Mi ruch jednorożca, ja rezerwuję ruch jednorożca.
Spoko. Spoko. Powiem ci, że nawet że w miarę fajne te prezenty. Co masz jeszcze dla mnie?
No
Bo widziałem, że to nie jest na pewno wszystko.
dobra, Kitek, ale to nie kupiłam w Pepco.
No.
Od razu ci powiem.
A gdzie? Czemu nie w Pepco?
To chyba w Action. Po prostu wstąpiłam i...
Oszukałaś?
Ostatnio tak na odcinku, jak kupiłam ci prezent Action, strasznie ci się spodobały.
No.
Spraye do włosów.
Znowu? Jaki kolor?
Tak, ale zobacz, jakieś inne kolory kupiłam.
Ciemny. Ej, czy ja mogę być... <gasps> Ej, mogę zrobić teraz na ciemno?
No.
Nigdy nie byłem na ciemno. I co?
Szatynem chyba to się nazywa. Nie ubrudzić wszystkiego dookoła. O, teraz widać.
Bardzo? Matko, jak on śmierdzi!
Jeju, jaki rockman. Czekaj, ja ci to zrobię równo.
Dawaj, ty, ale zrób mi taką elegancką fryzurę, a nie, że taką, że wiesz.
Tak ładnie? Dobra, uwaga. <laughs>
Nie, śmiejesz się z...
Chcesz brodę?
Przeproś.
Mogę ci brodę jeszcze tym zrobić.
Przeproś.
Nie no, dobra, przepraszam.
Czy wygląda ładnie, tak czy nie?
Wiesz co, ja mam pomysł.
Jeżeli skłamiesz...
Zasłonisz to tym.
Żartujesz chyba.
Będzie granie. No pokaż się, czekaj. Poczekaj, Kitek, pokaż się. Pokaż się widzom.
Nie, nie, nie.
No pokaż się. No nie wstydź się.
Będą się śmiać.
Ale już cię widzieli. <laughs>
Z czego się ryjesz?
Nie, wyglądasz fajnie. Szczerze, wyglądasz fajnie. Ale nie na szczyt, nie na szczyt, na bok, na bok.
Chciałem tak dać. A.
Na bok, no. O matko, zepsułeś cały przód.
No życie, no niestety nic na to nie poradzę.
Dobra, Kitek, bo to już śmierdzi od tego sprayu.
O matko. Nie, jeszcze o!
Dobra, trzymaj swojego balona. Ubieraj wąsy, czy oczy, czy tam uśmiech.
Ej!
Fuj.
O! Da się go nim... Widzicie, pomalowany!
Patrz, żeby nie skapło na stół.
Nie, wyschło od razu. To się zafarbuje. O matko!
Dlatego tego nie dotykaj.
O matko, ojej. Dobra, mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Jeśli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę.
Subskrypcję i koniecznie napiszcie w komentarzu, napiszcie, jaki sklep mamy odwiedzić dalej.
I dzwoneczek.
I wpadajcie do mnie, żeby zobaczyć, co Kitek kupił mi.
Dokładnie. A ja kupuję naprawdę bardzo fajne rzeczy.
No nie wiem.
Mam nadzieję, że już widzieliście i wybierzecie mnie. No to co, na razie wszystkim.
Pa!